To imponujący widok, porywa za serce nawet starego podwodniaka.
And here she is.
Tak, to on. Widać osiem z szesnastu wyrzutni rakietowych.
Eight of the sixteen missile hatches, clearly visible.
Trzy razy w roku do bazy w pobliżu Glasgow zawija jeden z czterech brytyjskich podwodnych okrętów atomowych typu Vanguard. To tutaj w Szkocji znajduje się jedna z najważniejszych baz brytyjskiej marynarki wojennej.
There's an extremely fast
Proszę, tam widać jeden ze ścigaczy. Płynący na nim komandosi są uzbrojeni i niebezpieczni.
rigid inflatable boat, and that's manned by Marines, armed and dangerous.
Zawijanie do portu to szczególnie wrażliwy moment, wtedy bowiem można najłatwiej zaatakować okręt podwodny. Tony Dance sprowadził się do Szkocji w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku. Służył jako nawigator na ówczesnych atomowych okrętach podwodnych klasy Polaris. Dziś na szkocki port wojenny patrzy krytycznym okiem. Wraz z żoną Vivien domaga się odesłania floty atomowej do Anglii.
Well, don't know. Straight ahead from here, on the tree line, is a watchtower and all Britain's nuclear weapons.
Dokładnie na linii, gdzie kończą się te drzewa, stoi strażnica, a w grocie położonej za nią składowany jest cały brytyjski arsenał broni jądrowej. Jeśli to miejsce zostałoby zaatakowane z broni nuklearnej, większość terytorium zachodniej części Szkocji nie nadawałaby się do zamieszkania przez następnych pięćset lat.
If a nuclear weapon dropped on this area, a significant part of the west of Scotland would be inaccessible for five hundred years.
Wielu Szkotów podziela to zdanie. Boją się, że w razie wojny staną się celem ataku nuklearnego, ale również w czasie pokoju w bazie może stać się coś nieprzewidzianego. Zdarzały się już niebezpieczne incydenty na pokładzie stacjonujących tu okrętów. Dwóch przeciwników energii atomowej przedostało się nawet na jeden z nich.
They are vulnerable and they could be present a target for uh, those with malign intentions.
To dowód na to, że ten wielki arsenał może łatwo stać się celem ataków ludzi o nieprzyjaznych intencjach. Stewart i Watson mieszkają tuż obok bazy w obozie pacyfistów, który sami założyli dziesięć lat temu. Obserwują każdy ruch okrętów i organizują demonstracje połączone z blokadą ulic przeciwko rządowym planom modernizacji floty atomowej.
Uh,
Brytyjski rząd chce wydać na nowoczesne okręty podwodne i rakiety wiele miliardów funtów.
Your one with the blue bucket with the handle, was that was that just?
Form of imperial status in the world and a seat at the top table.
W tych planach chodzi głównie o to, żeby Wielka Brytania pozostała światowym mocarstwem.
Um, but this is a, potentially a missed political opportunity because Britain could instead be the first permanent member of the Security Council to engage in unilateral disarmament.
Zamiast tego Wielka Brytania mogłaby zostać pierwszym członkiem Rady Bezpieczeństwa O N Z, który dobrowolnie zrezygnuje z broni atomowej. Ale w Szkocji spotkać można nie tylko przeciwników floty atomowej. Ci, którzy zarabiają na jej obecności, są zadowoleni z planów Londynu.
As a result of that, um, there's a lot of spin-off in terms of accommodation, uh, bed and breakfasting, hotels, um, local businesses have picked up very well from it, and that's been an important factor.
W bazie zatrudnionych jest ponad sześć tysięcy ludzi. Dzięki nim miasto prosperuje. Na przykład hotele i pensjonaty, ale także lokalne przedsiębiorstwa. Wszyscy korzystają na bliskości bazy.
Zwolennicy floty atomowej uważają też, że bez nuklearnego odstraszania nigdzie w Szkocji nie można czuć się bezpiecznie. Gdyby ktoś odważył się zaatakować Wielką Brytanię, może być pewien, że jeden z okrętów podwodnych odpowie na uderzenie. Przeciwnicy obawiają się ryzyka. Nie chcą u siebie nowej floty atomowej. Ich zdaniem teraz kolej na południowe wybrzeże Anglii, a Szkocja powinna zejść z linii ognia.